W urzędzie są porobione zdjęcia e, strumieni samochodów i konkretne wyliczenia. E, To tyle, jeśli chodzi o odpowiedź na to pytanie. Natomiast na pytanie Pana odpowiadam. Drodzy Państwo, no ja zawsze miałem kampanię troszeczkę inną. Ja w tych plakatach
Panie burmistrzu, ale to pytanie nie było uznane. Dziękuję panu bardzo. Proszę bardzo o zadanie pytania.
uznałem, że mam...
Proszę odpowiedzieć.
Proszę Państwa, uznałem, że więcej mam do przekazania Państwu tego, co mam do powiedzenia, niż tego, co do pokazania. Także te hasła y, zachęcam, czytajcie Państwo.
I prosimy o kolejne pytanie.
Nazywam się Wiesława Krzemińska, mam pięćdziesiąt cztery lata, jestem matką chłopca, który, mężczyzny, który dzisiaj ma urodziny, ma dwadzieścia dwa lata, cierpi na autyzm. Mieszkam w Szamotułach niedawno, ale moje pytanie, bo to mam pytanie do pana burmistrza Kaczmarka, zgodzę się z panem nie zgodzić. Jak państwo konkretnie widzicie problem rozwiązania zatrudnienia w Szamotułach? Bo to właściwie problem zatrudnienia to są dwa problemy. To jest problem znalezienia miejsca pracy. Ja miałam pięćdziesiąt dwa lata, jak...
Ale proszę o sformułowanie pytania.
Jakie, jakie działania podejmuje miasto konkretne, żeby zachęcić inwestorów, żeby oprócz tego, że stworzą miejsce pracy, to jeszcze nie płacili trzy pięćdziesiąt na godzinę?
Pytanie, jak rozumiem, do burmistrza Kaczmarka.
Proszę Państwa, no nie mamy wpływu na stawki godzinowe. O trzy pięćdziesiąt pierwszy raz słyszę, także że jest to dla mnie duże zaskoczenie. Zapraszam Panią do urzędu, jeśli chodzi o szczegóły, możemy porozmawiać. Natomiast zachęcanie potencjalnych inwestorów do tworzenia miejsc pracy, tak jak już wspomniałem, ono funkcjonuje. Jest ustawa, która, która daje możliwości, będzie ona nowelizowana i na tej bazie nowi inwestorzy pojawiają się.
To czemu mamy najwyższe podatki w, w okolicy?
To jest nieprawda. To, co Pani powiedziała w tej chwili, to jest nieprawdą. Nie mamy najwyższych podatków w okolicy.
No jedne z wyższych. W Tarnowie są niższe.
Skoncentrujmy się na pierwszym pytaniu.
Proszę Panią, Tarnowo, Tar, Tarnowo i Suchy Las to są gminy, które od lat generują nadwyżki budżetowe i mogą sobie pozwolić na różnego rodzaju...
No ale od czegoś zaczynali, tak?
Tak, proszę Panią, dlatego wprowadziłem bezpłatne przedszkola, dlatego, drodzy Państwo, powstały karty seniorów, karty dużej rodziny, które upoważniają do zwolnień podatkowych, jeśli chodzi o politykę śmieciową. To dzięki temu, że gmina przez te cztery lata wyszła z kryzysu, możemy wprowadzać najróżniejsze inne opcje ulepszające pozycję socjalno-bytową każdej z rodzin. Ale tego się nie da, drodzy Państwo, zrobić przez jeden czy dwa lata w momencie, kiedy obejmuje się gminę zadłużoną po szyję, tak? Więc jest w tej chwili wyjście na prostą i kolejne lata, korzystanie z kolejnej perspektywy unijnej i kontynuacja tego, co, tego poważnego przekształcenia, które nastąpiło w tej kadencji, spowoduje, że będziemy mogli wprowadzać szereg innych różnych udogodnień. Natomiast, tak jak powiedziałem, podatki nie są najdroższe i tutaj też zapraszam do szczegółowych danych.
Dziękuję bardzo. Pan Wiesław Szapucki i proszę.
Panie burmistrzu, ja mam pytanie takie może trywialne, ale ostatnio, kiedy i czy ma pan metodę, jak się dobrać do P K P, żeby nasze przejazdy były nareszcie przejazdami, które nie niszczą naszych pojazdów? Bo to jest kpina. Ostatnio trzy dni płyta podnosiła się, najeżdżając z jednej strony samochód, z drugiej strony na pół metra wysokości. Trzykrotnie dzwoniłem i Radio Merkury pomogło. Ja mam pytanie jako do pana urzędującego burmistrza. Czy widzi pan sposób na P K P, żeby nareszcie zrobili nam porządne przejazdy kolejowe? Dziękuję.
Oczywiście, że widzę, drodzy Państwo, w tej chwili jest kontynuowana inwestycja modernizacji linii, linii E pięćdziesiąt dziewięć, czyli linii Poznań-Szczecin. Są utrudnienia i pewnie jeszcze przez jakiś czas będą, <clears throat> natomiast wcześniej był poruszany temat tych, tych opóźnianych barierek, które się podnoszą. Drodzy Państwo, zgodnie z projektem przejazdy będą zamykane na czterdzieści dwie sekundy przed przejazdem pociągu, więc to czas oczekiwania też na pewno się zmniejszy. Natomiast obserwując to, co się dzieje, rzeczywiście te przejazdy zaczynają wyglądać coraz lepiej. Myślę, że to w tym kierunku pójdzie. Tak? Plan P K P jest bardzo ambitny, a niestety nie mamy wpływu na rotację i częste zmiany na szczeblu prezesów tego, tego, tego przedsiębiorstwa. I to, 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 to spowodowało, że jesteśmy w tym miejscu, a nie dużo dalej, bo przecież wiecie Państwo doskonale, że modernizacja kolei na odcinku Szamotuły jest to temat praktycznie odwieczny, o którym w każdej kadencji się mówiło, ale temat nie należący do naszych kompetencji. Miała być, miała być szybka kolej plus wiadukty, nie będzie szybkiej kolei, nie będzie wiaduktów, tak? To też nie zależy od nas. Natomiast to, co można było wynegocjować, to negocjowaliśmy. I cały dworzec kolejowy ma być, prze-, ma być wyremontowany, a po stronie spedycji kolejowej ma być utworzony potężny plac parkingowy. Myślę, że, że jest to realne, chociaż ostatnio obserwuję potężne obciążenie kontenerami. Mam nadzieję, że P K P nie wycofało się jeszcze z, z tych uzgodnień wstępnych i te parkingi z przejściem podziemnym do peronu i do, i do całego, i do samego dworca w najbliższym czasie mają szansę powstać i powstaną. Dziękuję.
Proszę Państwa, jeszcze jedno pytanie.
Ja właściwie chciałam wszystkim kandydatom, ale jak muszę wybrać, to może do pani Katarzyny Białasik.
Halo, pani chce o głos poprosić, a pan unika jej cały czas. Co, przepraszam bardzo, calutki czas.
Następne pytanie będzie od Pani z pierwszego rzędu.
E, więc może do pani Katarzyny Białasik, jak pani e, widzi e, partycypację obywatelską, jak pani by chciała przeprowadzać konsultacje społeczne?
Dziękuję bardzo. Co za szczur, no. No szczur.
No Pani Lilko,
Bardzo proszę.
No niestety, pani Kasiu, ucieka jak szczur z tym mikrofonem. Niestety, nie pozwoli dopuścić do głosu. Nawet pani...
Zaraz Pani otrzyma mikrofon i zada pytanie.
Dziękuję bardzo.
Pani Katarzyna Białasik, prosimy.
bo trochę mnie Pani Lilka wybiła z rytmu.
Przepraszam, zwracam honor.
Ja myślę, że urząd, burmistrz musi stać, że tak powiem, frontem do klientów. Przede wszystkim do, do osób, które działają na terenie Szamotuł naszej gminy, które, które są aktywne, które pomagają innym ludziom. Dlatego zapraszam do współpracy.
A jakiś konkret, konkretne działanie, jak... Jakieś, jakieś konkretne narzędzie, jakim by pani chciała wyjść do ludzi, bo y, burmistrz może być otwarty, ale to nie zawsze znaczy, że ludzie do niego przyjdą.
Tak, no, dlaczego, dlatego burmistrz musi wystąpić do tych ludzi, zaprosić ich do rozmowy i zaproponować współpracę rzetelną i otwartą.
No i czy Rada Gminy się zgodzi też?
Pani Lilko, chce Pani mikrofon?
Bardzo proszę Pani z pierwszego rzędu.
Czy Rada Gminy się też zgodzi?
E, Elżbieta Frąckowiak.
Ale niech pani trzyma, pani Elu, ten mikrofon do góry.
Ja właśnie, e, ja nie zgłaszam się do żadnych kandydatów na burmistrza, tylko do kandydatów do powiatu.
O.
I to, że miało być pytanie, że mam zadać pytanie konkretnemu burmistrzowi, to nie. Chcę zadać kandydatom do starostwa, ponieważ kiedy ja idę na wybory, to określę również na tamtych społeczników oddaję głos. I kiedy ja się zgłaszam do starostwa, okazuje się, że mogę tam tylko zabrać głos w sprawie budownictwa lub dróg. Tam nie ma mnie. A ja bym chciała, żeby mój głos, który oddaję na powiat, również miał moje miejsce. I tylko dlatego chciałabym, żeby wszyscy y, społecznicy, którzy y, startują, kandydaci i część społeczników już obecnych, odpowiedziało na moje pytanie. Jeżeli ja mam problemy, y, to dlaczego nie mogę się zgłosić do starostwa? I kiedy słyszę albo czytam w gazetach, bo w tej chwili widzę główny atak na, na bu- obecnego burmistrza, ale ja bym chciała spytać, tyle razy się mówi, że burmistrz nie przyjmował. W ubiegłym tygodniu byłam w starostwie. Nie było pana starosty, nie było pana zastępcy, nie było sekretarza, który był na urlopie. Miałam sprawę dotyczącą.
Ale proszę o pytanie, pani Elu, bardzo panią proszę, tak?
I to jest pytanie. Kiedy społecznicy ze starostwa staną się społecznikami dla mnie, bo ja, jeżeli mam postawić krzyżyk, to chciałabym wiedzieć, że na tego pana mogę w jakimś dniu pójść i po prostu poprosić o poradę.
Panie starosta, kiedy przyjmie pan mieszkankę?
I, i nie chcę, żeby mi mówiono, że tu się załatwia drogi i nieruchomości.
Proszę Państwa, nie ma takiej opcji, żeby nie było albo mnie, albo wicestarosty, albo sekretarza. Być może tak się zdarzyło, natomiast, natomiast ja dokończę.
Przepraszam bardzo.
Natomiast nie ma problemu, żebyśmy się umówili
Jestem już za stara.
osiemnastego o godzinie dziesiątej zapraszam na spotkanie.
Czy ktoś jeszcze ma z Państwa pytanie?
Ja, ja, ja panie Macieju tylko dopowiem, że pani Ela nie raz, nie dwa w moim pokoju była i uzyskała informację, także nie wiem, nie wiem kiedy, kiedy pani mnie zastała, nikt mi nie przekazał, że ktoś mnie szukał, czy, czy też pani, i nie było takiej możliwości.
Przepraszam, nie raz byłam. Nie, nie, pan ostatni. Ale, y, przepraszam, ale ja...
Ja mam, ja mam pani Elu, ja mam dyżury, tak jak pan starosta, w poniedziałki od dziesiątej jesteśmy zawsze do państwa dyspozycji.
Ja...
I pani Renata Jankowa.
Przepraszam bardzo, ale na tą odpowiedź to chciałabym sprostowanie. Ja dosyć głośno mówię, więc myślę, że e, niepotrzebny jest ten głośnik.
Ale co z tym Proszę mówić, proszę mówić.
Ja w ubiegłym tygodniu y, byłam w bardzo ważnej sprawie, która dotyczyła mnie. I muszę panu powiedzieć, że chodziłam tam trzykrotnie i jestem tam zanotowana, ponieważ zgłosiłam się do y, odpowiedniego urzędnika y, nieruchomości. Proszę to sprawdzić i proszę sprawdzić y, wiadomość w sekretariacie, gdzie zostawiłam numer telefonu i miałam zostać poinformowana, o, y, który z panów będzie mógł ze mną porozmawiać.
Dobra.
Dziękuję.
Dziękujemy Pani Elu.
Pani Renata Jankowa, prosimy.
Pani Elena Tańska.
Pani Elu, bardzo dziękuję, że Pani poruszyła ten problem i problem społeczników. Ja uważam, że wszyscy kandydaci, którzy kandydują do Rady Powiatu, to właśnie powinni być przede wszystkim społecznikami. Ale społecznikiem jest się nie od godziny siódmej do piętnastej i od poniedziałku do piątku, tylko społecznikiem jest się zawsze. Ja reprezentuję Komitet Wyborczy Patriotyzm, Solidarność, Wspólnota pana Pawła Kukiza. Jest to Komitet Demokracji Obywatelskiej i nasz komitet właśnie na tej debacie chciałby przedstawić coś takiego, żeby stworzyć przy starostwie, przy gminie rzecznika osób wykluczonych społecznie. Mówię o tym dlatego, że większość mieszkańców wykluczonych społecznie to praktycznie trafia do mojego domu i to ja jestem takim rzecznikiem osób wykluczonych. Uważam, że powinno właśnie powstać takie stanowisko, czy przy starostwie, czy przy gminie, ponieważ jest to potrzebne. Niektórzy ludzie nie radzą sobie w powiecie i powiat i gmina to nie jest tylko dla bogaczy i dla mądrych.
To bardzo dobry pomysł, pani Renato.
Pytanie, pytanie o zwiększenie nałożów, tak?
Przejdźmy do kolejnych pytań. Wiele osób pyta, proszę Państwa, o rozwój sieci dróg pieszo-rowerowych.